No więc zimowe poziomy. Tak, one są dość ładne, moim zdaniem przynajmniej. O, kolejna maszynka do zmiany postaci, gdyby nam się znudziła, ta, którą gramy. Tak. One widać nie są zbyt przyjazne, te poziomy. Jakieś tu są takie kręgosłupy, takie straszne drzewka, jakieś strach się bać. Ale za to mamy znowu takie lodowe murki i musimy je rozwalać wyłącznie miotaczem ognia. I mamy kolejne życie. Życie, które się nam na nic nie zda, gdyż ciągle zapisujemy grę. Dobra. Oj. Dobra. Tak, to nie jest zbyt przyjazna sceneria. Niemniej jest jednak bardzo ładna. Mimo że nie przepadam za zimą. Tak, tu się trzeba dostać w taki sposób, bo widzicie, że to szybko... No ten kruchy lód spada. Niech żyje poziom lodowy. Niech żyje, tak, bo jest bardzo ładnym. Mhm. Mi się też podoba. Niech żyje. Tylko czemu tak napisali? Czyżby nie lubili twórcy innych poziomów albo twórcy tłumaczenia? O, oho, nasze ulubione kruki. Kruczki. No, kruczku. Tak. I idziemy po jakimś dziwnym takim kręgosłupie. Tam pod spodem jest jedno życie. I coś na pewno więcej. Tylko jakby się tam dostać. Nic, zaraz to rozkminimy. Wszystko zaraz, do wszystkiego dojdziemy. Oho, kruczek. I zbieramy na bonus. Tak, te bonusy to jest chyba główna atrakcja w tej grze. Oho, dwa te wiatraki. Tam jest znowu to do ulepszenia miotacza ognia. Czego nam nie trzeba. To pewnie jest właśnie ten bonus. Ale chwilunia. Dobra. Bonus, oho. 21 monet. To idziemy. Pięknie.
I znowu ten cukiereczek. Hoppa. Wow. Aha, aha, aha. Tylko gdzie było to coś z życiem? Tutaj? Nie. Nie wiem. Teraz już nie wiem. Ale może jeszcze tam dojdziemy. Nic nie jest stracone. O! Tu na dole było coś. No, kruku niedobry. Tutaj trochę... O! O! Ładnie. To był przypadek. Przypadek, że tam jakoś mi się udało wejść. O, bałwanek. Ładny bałwanek. No idź dalej, idź, Lori. Tak, to z ogniem może się tu przydać. Może działa trochę jak miotacz ognia. Aha. Truposze. Tak, lubię tą specjalną amunicję bardzo. Szybko, idź dalej, idź. Aha, już po amunicji, trudno. I z tego co pamiętam, tu będzie... Aha, tu są jeszcze jakieś takie dziwne kolce, no dobra. Niech im będzie. Z tego co pamiętam, tutaj gdzieś będzie następny boss. Boss, tak. I to będzie nawet bardzo fajny i lubiany przeze mnie... O! Znowu niespodzianka. Lubię takie niespodzianki. Tak, że to będzie lubiany dość przeze mnie boss. <laughs> O, i widzimy, doszliśmy tutaj. Nie trzeba było żadnych... Aha, no tak, to jest takie upierdliwe. <laughs> No, mówiłam. Nie trzeba było żadnych filozofii, żeby tu dojść. Dobra, teraz by się przydała marchewa w sumie. Ale może obejdzie się bez niej. Tutaj chyba nie wiem, czy tutaj będzie ten boss, czy nie, ale na wszelki wypadek zapiszę od razu. Hoppa. Tak, on będzie tutaj. Trudno, że tam już gram specjalną amunicją. Wow! Nie tak szybko, bo ja muszę przełączyć broń. Nie będę na ciebie zużywać mojej najlepszej broni. Wow, wow. Tak, lubię tego diabełka, on jest dość fajny. Ale szybko coś... To jeszcze nie koniec. Szybko coś się go pozbyłam, nawet bez żadnych problemów. To dość dziwne było. Ale przy okazji straciłam trochę kuleczek. Piłeczek. O. Tak. A poziom lodowy był tylko jeden? No ciekawe czemu. No nic, to będzie bardzo krótki odcinek w takim razie. Ale to nic nie szkodzi chyba.